No, czas założyć obudowę.
Na górę trzeba iść dokręcić, bo z zaworów leci.
Czas składać obudowę. Tu nam się odpowietrza układ. Także jest troszkę hałasu, bo maszyna pracuje. Ale wszystko mamy podłączone już. Także układ jest gotowy do rozruchu. Zakładamy obudowę, odkręcamy gaz. I za chwileczkę będziemy mogli uruchomić całą instalację. Czekaj, jeszcze włączymy sobie ten światełko, żeby było jaśniej. Dobra, kociołek już działa. Zostało nam jeszcze dolać chemię. Andrzej już się zwija do domu. Ja jeszcze chwilę zostanę.
Tak, Stachu zrobi jeszcze instruktaż, a tymczasem pozdrowienia dla pana Gromadzkiego.
<laughs> No, to lecimy. Ja dobijam chemię, czyli inhibitor korozji i biocyd. Pokażę Wam wszystko, jak działa. Pokażę Wam jeszcze z kamery termowizyjnej, jak tam się jeszcze chwileczkę podłoga rozgrzeje. Także zostańcie jeszcze chwilę. Dobra. Jeszcze dolewamy chemię, czyli protektor F1 i biocyd. Biocyd zapobiega grzybom, pleśniom w instalacji, a F1 to jest inhibitor korozji. Dobra. Zaczynamy od inhibitora. Musimy sobie chwilowo przelać. Dobra. W instalacji mamy 200 litrów wody, także dwa opakowania musimy wlać protektora. Idę uzupełnić butelkę. Ty też włączysz ją?
No.
Dobra. F1 mamy. Teraz dolewamy jeszcze biocyd, żeby nam grzybki nie kwitły w instalacji. No. Idę sobie sytuację odpowietrzyć instalację. I taka sama ilość chemii musi iść.
Dobra. Druga butelka. Będzie łatwiej przebić.
Zobacz ten pstrysiek, no to pstrysiek tam.
Znowu. Co? Czekaj, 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 muszę najpierw odpowietrzyć. Może warto by zrzucić troszeczkę z instalacji samej. Po to, żeby wypłukać butelkę i wężyki. No i gotowe. Chemia uzupełniona. Można zabrać sprzęt. Dobra, kociołek sobie grzeje. Powoli. Wszystko hula, chemia dolana. Instalację chroni Fernox. A my mamy, proszę bardzo, rozgrzewaną podłogę. Niecałe 40 minut pracy, a już są efekty. I to grzeje naprawdę niskim parametrem. Także jeśli Wam ktoś powie, że się podłoga rozgrzewa 3 dni, to jest bzdura. Ewidentna bzdura. Podłoga się rozgrzewa szybko. Zanim poczujecie efekty ogrzewania w domu tak niską temperaturą, to prawdę mówiąc minie kilka godzin, ale nie kilka dni.
Zobaczmy sobie jeszcze na górze, co się dzieje. O, tu też się dzieje. Widać rury wszędzie. Kamera prawdę Ci powie. I spójrzcie. Jedna z ważniejszych rzeczy. Światełko, proszę. Proszę bardzo. Przepływy. Pompa pracuje praktycznie na minimum. I spójrzcie, mamy tu przepływy ponad 1,5 litra w niektórych miejscach. To jest grzejnik łazienkowy, także nie działa, bo go nie ma. Także spójrzcie, pompa na minimum pracuje. 2 litry, prawie 2, 1,8. No prawie wszystkie na 2 litry, 1,5 litra. Także zobaczcie, rurą 28 podłączone wszystko. Pompa pracuje na minimum i naprawdę wszystko działa jak się należy. Także średnica do rozdzielaczy to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Musicie dbać o to. Z wielkością nie przesadzicie. Gorzej, jeśli są za małe. Także radzę robić projekty nie na oko. To Was uchroni przed wieloma błędami. A jak widać, wszystko tutaj działa. Podłoga ma już 19 stopni. Także dzieje się, moi drodzy. Wszystko się tu dzieje. Fajnie. Spójrzcie. To, co bliżej rozdzielaczy, oczywiście grzeje mocniej, ale to się wszystko zaraz wyrówna. Trochę nam to wyszło jak laboratorium, ale miało być ładnie. No i montaż dobiegł końca. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!